Czy już? No to oglądaj. Czy już? No to oglądaj. Czy już się znamy? Jeśli to najwyższy czas się poznać. Na Wielkanoc pewne jajko tak się czule rozmarzyło. Pomalują mnie obajko, będzie świątnie, będzie miło. Na to inne rzekło hardo. Potem zeżrą cię na twardo. Drodzy Państwo, nie ma rady. Dzisiaj w programie Jaja i y, pierwszy naczelny jajarz Rzeczpospolitej Polskiej, Tadeusz Drozda we własnej osobie. Wprawdzie...
Nie wiem, czy się obrazi, czy nie, jak mówisz o mnie jajarz, ale, ale ponieważ taka jest nomenklatura w Polsce. Właściwie u nas nie ma takiego określenia na faceta występującego na estradzie, bo po angielsku mówi się showman i wiadomo, o co chodzi. A u nas co powiesz? No co, kabaret?
No Eggman będzie to, X-Men będzie to...
Kabaret, no, no nie, ale kabareciarz powie co, co prześmiewca, ośmiewacz.
Nie, nieładnie.
No nie ma, nie ma takiego słowa, dlatego no jajarz uważam jest dobre słowo.
Ale w ogóle w Polsce to to słowo jaja ma właściwie takie podwójne dno, prawda? Bo mówi się jaja, oto są tutaj te nasze dzisiejsze piękne pisanki i są takie jaja robić jaja.
Tak?
Właściwie jakie te jaja w kraju teraz są?
No, ja kiedyś taką piosenkę napisałem, A za szybą kraj, kraj największych jaj. To była piosenka kiedyś dawno eksploatowana. Nawet ją na, zgłosiłem na festiwal w Opolu, ale cenzura mnie nie puściła. Wezwali mnie, powiedzieli, panie Drozda, pan se kpiny robi, mówi, Polska nie jest krajem największych jaj, są kraje, gdzie są większe jaja jak u nas i mnie nie puścili tej piosenki. No ale myślę, że w tym roku na Opole tę piosenkę puszczę, no bo no wiadomo, że cenzury nie ma.
No, a, a kapella może tutaj jakieś króciutkie?
Poza tym cenzury nie ma, a, a jaja w tym roku będą, bo to jednak wybory prezydenckie i tak dalej, także należy się spodziewać, żeby co, co, a kapela? To refren był a za szybą kraj, kraj, próbuję, kraj, kraj największych jaj.
Tak. Kraj. Aha.
Jak byłem w Londynie na występach osta- no, dwa lata temu, a w ogóle hello, hello, uh, good morning, good morning, Abend, może już Abend jest?
To może przywitasz się wreszcie z widzami?
Abend, zdrawstwujcie, dobry wieczór.